Tę opaskę, którą będziesz teraz dzierżył, traktujesz jako zadanie, które musisz wykonać? To pierwsze pytanie i za chwilkę drugie.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich. Na pewno jest to ogromne wyróżnienie móc pełnić funkcję kapitana reprezentacji Polski. Olbrzymia odpowiedzialność wobec zawodników, sztabu, wszystkich kibiców. I zrobię wszystko, żebyśmy osiągali jak najlepsze rezultaty, żebyśmy dali dużo radości naszym kibicom i żebyśmy wygrywali mecze.
Na absencję Lewego, na to, co się wydarzyło. Czy rzeczywiście był jakiś kwas między wami a nim, czy też po prostu zostawiasz tę decyzję Lewemu, to, że tak się zachował przy odebraniu opaski? Jak ty na to patrzysz jako jeden z najbardziej doświadczonych piłkarzy? I czy tak powinien się zachowywać kapitan?
Nie będę się odnosił do decyzji, jaką podjął. Wiemy, jakim jest zawodnikiem. Wybitny piłkarz. Na pewno nie jest to... Jak? <laughs> Nie, nie. Jest to wybitny piłkarz i nie ma to tutaj co dywagować. Decyzję trener podjął, ja ją szanuję z wielkim, z ogromnym wyróżnieniem i zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ja chcę spełnić tą funkcję jak najlepiej tylko potrafię.
Proszę, Jacek.
Jacek Kurowski. Piotr, jaka była twoja pierwsza myśl, kiedy wydarzyło się to, co się wydarzyło? Selekcjoner ogłasza, że ty będziesz kapitanem, a chwilę później Robert Lewandowski oznajmia, że nie będzie grał w reprezentacji narodowej, dopóki selekcjonerem jest Michał Probierz. Twoja pierwsza myśl, to jest moje pierwsze pytanie.
Na reprezentacji przyjeżdżają zawodnicy, którzy chcą reprezentować kraj. Ja mogę powiedzieć, że jest to najważniejsza drużyna, w jakiej gram. Robię dla niej wszystko i do tego tak podchodzę. No, tutaj każdy podchodzi na swój sposób do tej decyzji.
Druga rzecz to pytanie o zespół. Mamy jutro mecz bardzo ważny w eliminacjach Mistrzostw Świata. Jak zespół zareagował? Jak zareagowali twoi koledzy? Bo nie uwierzę, jeśli powiesz, że o tym nie rozmawialiście, skoro my w zasadzie od wczorajszego wieczora rozmawiamy o tym niemal wyłącznie. Więc co ty możesz powiedzieć o reakcji zespołu?
Teraz liczy się dobro drużyny i skupiamy się na tym, żeby jak najlepiej przygotować się do jutrzejszego spotkania. Wiemy, jak ono jest ważne dla nas i na tym się skupiamy.
Piotr, ja za długo jestem dziennikarzem, żeby nie znać tej formuły, którą właśnie wypowiedziałeś. Proszę powiedz coś więcej, bo przed tak ważnym meczem taki wstrząs nie może zostać bez reakcji, bez echa.
Ja już powiedziałem, liczy się dobro drużyny i skupiamy się na tym, co jest najważniejsze, czyli wygrać jutrzejszy mecz i tyle w tym temacie.
Dobra, to jeszcze jest ostatnie pytanie. Czy tak sobie wyobrażałeś swoje setne spotkanie w reprezentacji Polski, właśnie w takiej atmosferze?
Czy jak sobie wyobrażałem? Wyobrażam sobie, że zwycięską. I mam nadzieję, że tak się stanie jutro, jeżeli będzie dane mi zagrać, bo też nie wiadomo, jak się dzisiaj będę czuł, ale zrobię wszystko, żeby ten setny mecz był przede wszystkim zwycięski dla naszej drużyny.
Proszę, Dawid.
Dawid Dobrasz, portal Meczyki. Piotrze, gratuluję z okazji, że jesteś kapitanem i mam pierwsze pytanie, czy rozmawiałeś z Robertem Lewandowskim, czy to do ciebie zadzwonił po tej nominacji, czy w ogóle mieliście jakiś kontakt?
Dziękuję bardzo. Nie mieliśmy okazji rozmawiać.
Co twoim zdaniem jest najważniejsze teraz w roli kapitana w takiej sytuacji? Czy ty uważasz, że zespół jest rozbity, scementowany może tą decyzją, czy masz jakieś pierwsze takie wrażenia tego, jak zostałeś kapitanem, jak właśnie zostało to odebrane przez zespół, bo to nas bardzo ciekawi. Dziękuję.
No, najważniejsze, tak jak już wspomniałem, jest dobro drużyny. Tutaj wszyscy wiemy, jaki jest cel naszej reprezentacji tutaj po przyjeździe do Finlandii i na tym się skupiamy. Każdy musi dać siebie maksa, żebyśmy zdobyli 3 punkty i umocnili swoją pozycję w tabeli.
Łukasz Wójcik, TVN24. Piotr, to doprecyzowując, dopytując ciebie, a chciałbyś z Robertem porozmawiać? Nie wiem, czy w cztery oczy, czy szerzej w szerszym gronie zawodników, tak żeby może trochę wypuścić powietrza, żeby tę atmosferę oczyścić, żeby wyjaśnić sobie parę rzeczy, no bo nawiązuję też do tego, no nie tak wszyscy się zgodzimy, chyba powinno to.
Nie będę miał z tym problemu, także jeżeli do takiego spotkania czy rozmowy ma dojść, to jak najbardziej jestem na to otwarty, ale wiemy doskonale, że jutro jest bardzo ważny mecz i jeżeli do takiej rozmowy ma dojść, to oczywiście po tym spotkaniu.
Przemek, tak? Czyjeś pytanie? Już okej. Proszę, Konrad.
Konrad Ferszter, Sport.pl. Piotrze, ja mam takie pytanie, czy ty jako zawodnik, wy jako drużyna mieliście, nie wiem, po piątku, może w sobotę poczucie, że ta zmiana kapitana w reprezentacji Polski jest potrzebna? Czuliście, że taka decyzja powinna zapaść ze strony selekcjonera? Dziękuję.
Tutaj już pozostawię to odpowiedź trenerowi. No, jest szefem, jest bossem, on podejmuje decyzję i rozmawialiśmy. Powiedział, że chce, żebym został kapitanem. To jest naprawdę wielki zaszczyt i nie odmawia się takiej funkcji i chcę ją spełnić jak najlepiej.
Proszę, Tomek.
Dzień dobry, Piotr, Tomasz Brożek, Interia. Chciałem zapytać, wybiegając trochę w przyszłość, wiemy, że ta deklaracja Roberta Lewandowskiego nie jest wiążąca na tyle, że nie jest to ostateczne wypisanie się z reprezentacji. Czy ty jako przedstawiciel całej grupy wyobrażasz sobie, że Robert Lewandowski wróci do gry reprezentacji i przyjmiecie go z otwartymi ramionami, czy wczoraj coś pękło na linii Robert-drużyna?
Tak jak już wcześniej wspomniałem, na reprezentację przyjeżdżają zawodnicy, którzy chcą oddać serce za kraj, za tą reprezentację i ja jestem tą osobą, że zawsze z wielką radością tutaj przyjeżdżam.
I to się nie zmieni.
Proszę Filip.
Filip Jastrzębski, Jedynka, Polskie Radio. Pozwolę sobie na chwilę zmienić temat i przejść do jutrzejszego spotkania, o którym w ogóle się nie mówi. Gdybyś mógł powiedzieć, z jakim nastawieniem wychodzicie na drużynę Finlandii, jak ją traktujecie? Czy to jest drużyna, której bliżej do Mołdawii, Litwy, Malty, czy jednak bliżej reprezentacji Polski?
Jest to na pewno bardzo ciekawa reprezentacja. Przegrywając ten ostatni mecz z Holendrami, pokazali kilka momenty bardzo dobrej gry. Już stracili dwa razy punkty, także jutrzejszy mecz będzie dla nich bardzo ważny, ale my jesteśmy na tyle dobrze przygotowani, że w jutrzejszym meczu pokażemy, na co nas stać i będziemy chcieli wygrać to spotkanie.
Przemek Ofiara, Super Expressu. Cześć Piotrek. Chciałem doprecyzować jedno z wcześniejszych pytań o to, jak zareagujecie, kiedy zmieni się selekcjoner, tak jak powiedział, napisał Robert Lewandowski i on mógłby do tej reprezentacji wrócić. Czy wy przyjmiecie go z otwartymi ramionami, czy czekacie na taki powrót Roberta Lewandowskiego? I drugie pytanie, jakim kapitanem z twojej perspektywy był Robert Lewandowski, z perspektywy kolegi z zespołu?
No to myślę, że będzie czas, żeby o tym poopowiadać, porozmawiać, ale nie widzę, żeby to był odpowiedni moment na to. Skupiamy się na tym jutrzejszym spotkaniu z reprezentacją Finlandii i chcemy to spotkanie wygrać.
Proszę jeszcze Jacek, chciałeś coś dopytać?
To ja mam jeszcze dwa pytania. Piotr, no teraz będzie już dotyczące ciebie, twojego stanu zdrowia. Wiadomo, rozmawialiśmy przed pierwszym meczem, mówiłeś, że czujesz się dobrze, a jednak w meczu z Mołdawią nie zagrałeś, więc pytam, na ile czujesz się teraz przed meczem z Finlandią?
No dzisiaj będzie to kluczowy trening. Wczoraj już po części indywidualnie byłem na boisku, czułem się dobrze, także dzisiaj kolejny step i chcę wystąpić w całym treningu z drużyną. A zobaczymy, jak będzie, jak łydka zareaguje i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i będę mógł pomóc jutro w meczu.
Słuchaj, niezależnie, oczywiście życzę ci zdrowia, żeby się to udało, żebyś zagrał jutro od pierwszej minuty, ale niezależnie od tego, co miałoby się wydarzyć, no bierzesz rzeczywiście odpowiedzialność w tej chwili też za zespół, jako kapitan, nominowany, mianowany kapitan. Czy ty masz w głowie, co chcesz powiedzieć kolegom przed rozpoczęciem tego spotkania? Czy sobie to już układasz? Ewentualnie co możesz nam powiedzieć na ten temat?
No mam jeszcze trochę czasu do tego spotkania i na pewno coś sobie w głowie ułożę i przekażę drużynie przed samym spotkaniem.
Czy mam jeszcze jakieś pytania do Piotra? Jeśli nie, to bardzo dziękujemy, Piotr, za udział w tej części konferencji. A, jeszcze Łukasz, tak? A nie, to już drugi. Piotr, dziękujemy.
Dobra.